Kłania się Adam Borkowski, zapraszam Was do odsłuchania wywiadu z księdzem moderatorem, księdzem Markiem Sędkiem. W jaki sposób dotarła informacja do księdza o nominacji na moderatora Ruchu Światło Życie naszej diecezji? Czy ksiądz został zaskoczony tą decyzją?
Informacja o nominacji została przeze mnie odebrana jako S M S gratulacyjny, jeden czy dwa, gdy wysiadałem z samolotu na Okęciu, wracając z Rzymu ze święceń biskupich księdza Marka Solczyńskiego. Byłem bardzo zaskoczony, zdziwiony nominacją, bo się jej nie spodziewałem. Byłem przekonany, że zostanie moderatorem diecezjalnym ksiądz Piotr Urbanowski.
Jak ocenia ksiądz obecną kondycję ruchu w naszej diecezji?
Nie umiem do końca ocenić kondycji ruchu w naszej diecezji, bo za mało mam na ten temat danych. Co prawda było już trochę spotkań z poszczególnymi diakoniami, były dwa spotkania odpowiedzialnych, były szkoły animatora, ale właściwie nie byłem we wspólnotach. Także nie rozmawiałem z animatorami wieloma, nie znam obrazu całościowego ruchu, który najpełniej chyba ujawnia się na rekolekcjach wakacyjnych, więc trudno mi na ten temat odpowiedzieć. Wydaje mi się, że z moich obserwacji, że potencjał ciągle ruch w naszej diecezji ma, rozwojowy potencjał, natomiast zasmuciło mnie po ostatnim spotkaniu odpowiedzialnych, że jest sporo takich wspólnot, które składają się z kilku osób albo z kilkunastu. Właściwie z kilkunastu to pewnie większość, większość wspólnot naszej diecezji. Mówię o liczbie przychodzących faktycznie na spotkania, więc to świadczy o jakiejś, na jakimś kryzysie, co tu dużo mówić. O tym, że wspólnoty nie potrafią ewangelizować, nie potrafią dziś zapraszać do siebie i, i być środowiskiem wzrostu życia chrześcijańskiego, albo mówiąc innym językiem, jakimś alternatywnym miejscem przebywania młodych ludzi, alternatywnym wobec tego, co proponuje świat.
Jakie kierunki działania, rozwoju, służby powinien podjąć ruch dzisiaj? Co jest sprawą naglącą? Jakie powinny być priorytety?
W związku z tym, co powiedziałem przed chwilą, priorytetem musi być ewangelizacja. Zresztą to jest priorytet całego Kościoła. Myślę, że ten przymiotnik nowa ewangelizacja jest bardzo istotny, bo pewne metody sprawdzone, wypróbowane przez nasz ruch trochę się już wyczerpały. Wyczerpały swoją nośność, swoją aktualność. Potrzeba zupełnie nowych metod. Na ostatniej szkole animatora mówiliśmy o tak zwanym pokoleniu Matrixu, młodzieży, która wychowała się już w ideologii New Age, to znaczy ich sposób myślenia został ukształtowany przez tę ideologię, może nie mają do końca tego świadomości. Inni może niekoniecznie Zostali ukształtowani przez tę ideologię New Age'u, ale, ale są pogubieni w życiu, czują się gdzieś na marginesie społeczeństwa, czy wstydzą się swojej wiary, czy nie potrafią się przebić, czują się osamotnieni, czują się jakoś życiowo niedostosowani i, i to na pewno jest no, pytanie, jak do tych ludzi dotrzeć. Myślę, że taką szansą wielką dla rozwoju, dla wspólnot Ruchu Światło Życie jest przygotowanie do bierzmowania. Tutaj diecezja oczekuje od nas zaangażowania w to przygotowanie poprzez to, że będziemy animatorami grup. Myślę, że to jest taki czas, kiedy nikt już nie ma wątpliwości, że młodych można formować tylko poprzez małe grupy, które oczywiście tworzą później jedną całość, ale ta faktyczna formacja związana z dialogiem, z dzieleniem się młodych ludzi swoimi odczuciami, swoimi przemyśleniami, wyrażaniem opinii na poruszane tematy dokonuje się w małych grupach. I tutaj no, nasz ruch ma wielką rolę do spełnienia. Na pewno trzeba szukać nowych form ewangelizacji, nie zaniedbując oczywiście starych form, które się ciągle sprawdzają, które są aktualne. Takim nowym całym nurtem ewangelizacyjnym są pewnie multimedia. Próbujemy razem z Domowym Kościołem w ramach inicjatywy Kibicuj Rodzinie nowy sposób ewangelizować poprzez właśnie multimedia, przez media elektroniczne, poprzez internet, filmy, audycje i to jest na pewno wielkie wyzwanie. Na pewno też trzeba się zastanowić, co zrobić, żeby zdynamizować wspólnoty, żeby ludzie przeżywający formację ruchu Światło Życie, formację podstawową, stawali się uczniami Chrystusa, żeby to nie była dla nich tylko przechowalnia, żeby to nie była dla nich cieplarnia, odskocznia od problemów, bo nikt ich nie chce gdzie indziej, to tutaj czują się bezpieczni, dowartościowani. To jest ważna zawsze funkcja wspólnoty, ale uczniowie Chrystusa nie mogą być zamknięci w wieczerniku z obawy przed Żydami, tak jak to było w czasach Pana Jezusa, czy dzisiaj z obawy przed światem, ale mają stawiać czoła wyzwaniom, wchodząc w dorosłość, wcześniej będąc w szkole, na studiach, podejmując pracę i trzeba ich tego uczyć, żeby ich wiara nie była wiarą prywatną, nie była wiarą dla siebie, ale by była wiarą ucznia Chrystusa, który wie, że otrzymał po to, żeby dawać innym, że skoro ma skarb, który otrzymał od Boga, skarb Jego Królestwa, to powinien go zasiewać w sercach innych ludzi.
Co chciałby ksiądz powiedzieć członkom ruchu na początku swojej posługi moderatorskiej?
Przede wszystkim to, żeby się nie bali być otwarci na nowe wyzwania, żeby się nie lękali. No, trochę to patetycznie zabrzmiało, bo to Jan Paweł drugi mówił na początku pontyfikatu, nie lękajcie się. Ale jest to jakieś, są to jakieś prorocze słowa, które ciągle są aktualne. Nie możemy się lękać tych wyzwań, które niesie świat, nie możemy się lękać tych różnych nowych zagrożeń, które są, ale mamy ten świat przekształcać. Kiedy chrześcijanie wychodzili z wieczernika po zesłaniu Ducha Świętego, też dookoła był wrogi świat, też było potężne imperium, wydawałoby się niepokonane, imperium rzymskie ze swoimi strukturami państwowymi, policyjnymi, wojskowymi, ideologicznymi. Też była propagowana pogańska wiara, a jednak wierność Chrystusowi i właśnie natchnieniom Ducha Świętego pozwoliła uczniom Jezusa powoli, jak zaczyn w cieście, przeobrażać antyczny świat. I myślę, że ciągle ta rola ruchu Światło-Życie w byciu fermentem, dobrym fermentem w cieście społeczeństwa, że bycie takim, taką żywą cząstką Kościoła, to jest nasze zadanie i musimy uczyć się szukać metod, sposobów ożywiania struktur ruchu, wspólnot ludzi, bo myślę, że tutaj nasza diecezja warszawsko-praska razem z archidiecezją warszawską, czyli obejmująca stolicę naszą, naszego kraju i okolice, to jest no, taki dziedziniec pogan, mówiąc językiem Benedykta szesnastego, czyli tu się wykluwają różne idee, taki areopag, stąd się wiele rzeczy zaczyna, i dobrych, i złych. Złych to widzimy wszyscy, bo Warszawa promieniuje na różny sposób zgorszeniem w całej Polsce, ale też i dobrych, bo, bo mamy ludzi bardzo wykształconych, bo mamy ludzi z dostępem do najnowocześniejszych mediów, środków przekazu myśli, do najlepszych uczelni, do dobrych zawodów. I możemy no, wykuwać różne pomysły, jeżeli będziemy chcieli się zaangażować w ewangelizację, jeżeli będziemy chcieli być wierni natchnieniom Ducha Świętego, jeżeli będziemy chcieli tworzyć takie środowisko, takiej kuźni różnych nowych pomysłów w Kościele, to możemy być takim prekursorem w skali całego ruchu właśnie nowych pomysłów, nowych sposobów ewangelizacji i nowych sposobów jakiegoś ożywiania Kościoła. O to w końcu w naszym ruchu chodzi.
Czy może ksiądz podzielić się z nami swoimi zainteresowaniami i pasjami? Jaki jest ksiądz jako osoba prywatna?
Jeśli chodzi o moje zainteresowania, to mam wiele. Jeśli chodzi o pasję, to też mam kilka, ale, ale staram się powstrzymywać, bo inaczej nie miałbym czasu na duszpasterstwo, na zaangażowanie w ruchu. Ale jeszcze z takich pasji, które realizuję, to, to jest, jakby to nazwać, krajoznawstwo po prostu. Poznawanie Polski, czasem także mi się zdarza Europy, ale głównie Polski. Bardzo lubię poznawać nowe strony i dzisiaj z przerażeniem patrzę na przykład na młodych ludzi, którzy przez taki wynalazek, który się nazywa G P S, nie umieją czytać map, nie interesuje ich topografia kraju, bo, bo i tak wiedzą, że dojadą. A ja bardzo lubię mapy, bardzo lubię krajoznawstwo, bardzo lubię poznawać nowe trasy, bardzo lubię poznawać nowe obszary Polski i, i Europy. I to jest taka moja podstawowa pasja. Inną taką pasją, którą, przed którą się bardzo bronię, bo też zabiera czas, to są sprawy społeczne i polityczne. Ja jestem bardzo wrażliwy na to, co się dzieje w naszej ojczyźnie i, i właściwie śledzę z uwagą to, co się dzieje w naszym kraju, począwszy od narodzin Solidarności, jeszcze właściwie końcówki lat siedemdziesiątych i na bieżąco staram się sobie to przetwarzać, zastanawiać, co to znaczy, jakie to niesie ze sobą wyzwania dla Kościoła, ale też po prostu jako Polak, jako człowiek, który kocha swoją ojczyznę, to chce jej dobra i bardzo mnie to osobiście interesuje, co się dzieje i bardzo ubolewam, jak coś się złego dzieje. Kiedyś miałem taką pasję swoją, której już bardzo dawno właściwie nie, nie udało mi się ulegać z powodu właśnie braku czasu, to szachy, ale, ale w tej chwili to już właściwie to można powiedzieć, że żaden ze mnie szachista. Tak to jest w życiu, że coś trzeba wybrać, bo, bo to się trochę łączy, to pytanie, jakie mam pasje z tym, co jest dla mnie, jaka jest moja hierarchia wartości, bo wiele innych rzeczy jeszcze mógłbym wymieniać, które lubię robić i chciałbym robić, ale, ale muszę bardzo się pilnować, żeby, żeby tego, co powinienem robić, nie gdzieś na drugi plan nie odstawić. No to tyle.